Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania rozkładu partnerskiego, czytania partnerskiego dla osób spod znaku byka. To będzie czytanie ogólne, więc możecie Państwo zamieniać sobie według Waszego wyczucia strony, to znaczy partner, strona partnera, strona moja. To po pierwsze, bo to może być odwrotnie, jako że no nie mówimy tu o konkretnych osobach, natomiast osoby, które mają potrzebę zapytania o swoją relację prywatnie, zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Chciałabym bardzo podziękować za Państwa przemiłe, przesympatyczne komentarze, za Państwa obecność, za Państwa kontakt ze mną, nie tylko pod filmami, ale również kontakt osobisty, za wszystkie lajki. Witam nowych subskrybentów i zachęcam do wysłuchania. Proszę Państwa, zakładam, że to jest rozkład do końca roku, czyli tak mniej więcej na jesień. Natomiast proszę pamiętać, że czas w tarocie nie istnieje, tak? Mogą się te rzeczy wydarzyć dużo szybciej. Nawet jeżeli traficie Państwo na jakieś czytanie, które było z jakiegoś innego miesiąca, a z Wami teraz rezonuje, to znaczy, że teraz miało do Was trafić. To jest dla byków, które mają Słońce w tym znaku, Księżyc, Wenus. To jest też bardzo ważne, tak? Wenus, planeta miłości, więc jeżeli macie Wenus, bardzo możliwe, że będzie to też z Wami rezonować. Co dla byka w partnerstwie? Wasz partner, co wnosi do tej relacji? Magik. O czym myśli? Siódemka monet. Co czuje? Słońce. Co robi? Co zrobi? Rydwan. Czego nie ujawnia? Ósemka mieczy. I teraz zakładam, że to jest dla partnera, natomiast jeżeli Państwu będzie to pasowało, to jak najbardziej proszę to z tej strony sobie zamienić. Po Waszej stronie, co wnosicie? Szóstka buław. W głowie śmierć. W sercu czwórka kielichów. W działaniu dwójka kielichów. Czego nie ujawniacie? Zaraz zobaczę, czy widać cały rozkład. Mhm, okej. Dobrze. Proszę Państwa, zakładamy, że partner jest po prawej stronie, tu jesteście Wy. Natomiast jeżeli będzie, tak jak wcześniej powiedziałam, Wam pasowało, to zamieniacie. Yy, u partnera pokazuje się jakieś czarowanie, to znaczy jakieś takie, yy, jaka Ty jesteś cudowna, jaki Ty jesteś kochana, jaka Ty jesteś piękna, jaka w ogóle królowa.
To może być na prawdziwy zachwyt, a może być rodzaj manipulacji. Dlatego, że partner wasz się pokazuje jako osoba trochę niedojrzała w tym związku oczywiście, nie w ogóle niedojrzała. Jak, jakby traktowała ten, osu- ten, ten związek, ta osoba jakby traktowała ten związek tak, tak po dziecinnemu, tak po prostu takie, no a co mi tam szkodzi coś takiego powiedzieć, tak? Bo karta Słońca jest w sumie bardzo pozytywną kartą. Natomiast w karcie Słońca jest naiwność. Jest takie, taka dziecinada, tak? Czeka na coś, czeka zdecydowanie, czeka, że może jego, ym, będę używała tych określeń partner, tak? Że y, niezależnie od tego, w jakich związkach Państwo jesteście, w jakich relacjach, może w ogóle nie jesteście w relacji, tylko kogoś macie na myśli, tak? Y, I siódemka monet mówi o tym, że na coś czeka, że się nawet już zaczyna niecierpliwić, że coś za długo dla niego trwa, tak? O czymś myśli, co ma nastąpić, ma przyjść. W działaniu natomiast chciałby szybciej, czyli na coś czeka, coś dla niego jest za długo, więc pospiesza. Karta Rydwanu mówi o, o, albo o podróży, na którą się nie może właśnie doczekać, bo coś takiego wychodzi, albo o przyspieszaniu spraw. To znaczy, no nie idzie po mojej myśli, nie dzieje się tak szybko coś, czy nie rozwija się relacja tak szybko, to ja ją będę pospieszać. Możecie się czuć tacy mm, y, naciskani, czy naciskane, tak? Tak jak powiedziałam, będę używać tej formy. Yy, czego nie ujawnia? Tak naprawdę nie wie za bardzo, co zrobić, bo między tą energią a tą jest yy, przepaść. Tu jest bardzo długie czekanie, a to jest szybko. Więc teraz co tu zrobić, żeby to, co tak długo trwa i się nie rozwija, żeby przyspieszyć? Myśli, myśli, ale na razie nic mądrego nie może wymyśleć. Po waszej stronie natomiast jest taki dystans. Czujecie, że macie przewagę nad partnerem tak naprawdę, nad tą osobą, o której myślicie, z której, o której myślicie słuchając tego czytania. Macie przewagę w tym sensie, że wy nie jesteście tak zaangażowani. Wam się tam nie spieszy do, do czegoś, żeby coś tutaj już szybko zrobić i tak dalej. Oczywiście okazujecie szacunek jak najbardziej, bo dwójka kielichów mówi o przyjaźni, o relacji, takiej traktowaniu kogoś poważnie, po partnersku, po przyjacielsku nawet. Natomiast no, coś tu się musi zmienić, macie wrażenie, bo karta śmierci mówi czasem i o zakończeniu, czyli zmiana w kierunku zakończenia relacji, ale częściej będzie to zmiana w kierunku przeformułowania czegoś, bo tak nie może to dalej wyglądać, że macie do czynienia z kimś, kto wam po prostu jakieś tutaj opowiada takie rzeczy, które są no po prostu Jakieś nierealne, dlatego że karta Słońca to jest karta, która mówi o odrealnieniu, no po prostu unosimy się dziesięć centymetrów nad ziemią i po prostu o co chodzi. Yy, teraz u Was w tej pozycji, co nie ujawniacie, to jest karta zabawy, świętowania, też romansowania, więc może być tak, że słuchać, słuchają mnie osoby, czy jakby to się odnosi do osób, które de facto widzą, że ten kto, no nie angażujecie się tak, że być może macie jeszcze inne opcje, że się po prostu dobrze bawicie w tej relacji i jakby nie macie tutaj, powiedziałam, poważnego zaangażowania, a partner też prawdopodobnie nie ma, ale u niego jest takie większe napięcie, większa taka mm, chęć, większa determinacja. O, tego słowa mi brakowało. Większa determinacja. U Was jest taki luz. Co Was łączy? Rycerz kielichów. Chyba nie jestem zaskoczona, dlatego że tu jest takie rozchwianie. Kim jest rycerz kielichów? Rycerz kielichów to jest ten rycerz na białym koniu. Proszę Państwa, tak naprawdę <laughs> mówię do pań teraz, w większości. Jeżeli chodzi o, czas, czasami tak mówimy, kiedy przyjedzie ten rycerz na białym koniu. Proszę Państwa, rycerz na białym koniu to nie jest wymarzony partner. Owszem, do romansu super, do takich przeżyć miłosnych super. On będzie romantyczny, będzie nas obrzucał kwiatami, komplementami w ogóle. Zabierał nas na romantyczne wycieczki i tak dalej. Ale to nie musi się rozwinąć do... On, inaczej, on nie musi dojrzeć do pozycji króla kielichów, czyli takiego stałego partnera, który będzie nas yy, bezwarunkowo kochał. Bo rycerz kielichów, yy, proszę mi wybaczyć, ale ja mówię, że rycerz kielichów przypomina mi Włocha. Mianowicie Włosi kochają wszystkie kobiety. I w tym momencie kocham tą, ale za chwilę zobaczę inną i już tamtą też kocham. Oni wszystkie kobiety kochają. I w związku z tym ta jedna, no nie może się nigdy czuć pewna, co to będzie za relacja. Czyli w tej chwili ja to, to jak widzę ten rozkład, to ja widzę rozkład dla mm, par albo nawet osób, które parami nie są takimi stricte parami, tylko właśnie jakiś romans, jakieś przeżycia, jakieś uniesienia, randkowanie, ale nie ma tutaj nic, co by szło do przodu yy, albo co byłoby w stałej relacji. Jeżeli nawet jest stała relacja, a macie takie teraz taką chwiejność, yy, taką, yy, taką niepewność, takie nie wiadomo, co, ten, co temu mojemu partnerowi czy partnerce tutaj się wydarzyło, bo po prostu jakieś dziwne rzeczy opowiada, no to właśnie jest dla takich osób. Oczywiście nie dla wszystkich byków, to jest sprawa jasna dla mnie, yy, tylko wtedy, kiedy mam konkretne osoby, tak?
Pan X urodzony tego i tego, pani Y urodzona tego i tego, wtedy to jest, to, to ma odniesienie. Tutaj jest ogólne, więc być może znajdziecie siebie w znaku, tak jak powiedziałam, słonecznym, w księżycu albo Wenus. Co oznacza po waszej stronie ta karta śmierci? Bo to jakoś mnie tutaj bardzo... Czwórka monet. Albo ograniczycie coś, albo w drugą stronę, bo jeszcze raz powtarzam, karta śmierci to jest karta zmiany i ona nie musi oznaczać końca, ale może, bo czwórka monet jest kartą ograniczającą. Coś, coś po prostu zamykamy się. Proszę zobaczyć, ja mam jeszcze inną talię, w których kobieta trzymająca te monety ma po prostu skrzyżowane ręce. Wiemy, że y, pozycja skrzyżowanych rąk to jest pozycja zamknięta. Tutaj ten też się tak trzyma, tak trzyma tą monetę, że zamyka się. Ale karta czwórki monet mówi też o trzymaniu czegoś na siłę, o zamykaniu w takim sensie, że y, choćby nie wiem co, to ja będę się tego trzymać, tak? I ta karta może to oznaczać, że mimo tego, że widzę tutaj jakieś takie, dostrzegam, może to nie to, ale jednak kurczowo się trzymam tej opcji, yy, dlatego że na przykład nie chcę być sama, też tak może być, albo e, dobrze się z tym bawię. Co, o, yy, co Was może podzielić? Królowa monet. Jeżeli jedna oso- osoba chce relacji stałej, a druga nie, to już jest rozdźwięk i tak może to wyglądać. Czyli królowa monet jest stała partnerka, na przykład żona. I jeżeli jedno chce związku, na przykład yy, sformalizowanego, tak, małżeństwa, a drugie nie, to to już Was podzieli. Druga opcja, która Was może podzielić, to jeżeli ktoś jest yy, yy, w stałej relacji, a to jest tylko romans, no to ta żona gdzieś tam może się dowiedzieć, czy ten stały partner, proszę pamiętać, że tutaj czy królowa, czy król, to jest ogólne, więc proszę traktować sobie to w, w dwie strony. To może się dowiedzieć, no i po prostu stanie między wami i tupnie nogą, no i trzeba będzie szybko uciekać z tego romansu. Rada dla Was na ten czas w sprawach miłosnych. Podjąć decyzję. Jeżeli uważacie, że to jest coś dla Was i chcecie o to walczyć, jak najbardziej. Jeżeli uważacie, że trzeba z tym skończyć, to zrobić to. Dlatego, że niepodjęcie decyzji powoduje takie zawieszenie. Jeżeli chcemy walczyć, to się o to staramy. A w ten sposób trzymamy się nawzajem w takiej relacji, która jest bardzo niepewna i to po obu stronach, co ciekawe. W tym wypadku po obu stronach. Podejmij decyzję, czego chcesz, czy chcesz z tym partnerem być, zatrzymać go, walczyć o niego, czy też yy, po prostu chcesz go zablokować, odciąć się i zrób to. Po prostu podążaj za tym, co zdecydujesz i jakby konsekwentnie, yy, yy, konsekwentnie zakomunikuj to partnerowi. Yy, proszę Państwa, bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do kontaktu yy, mailowego.
Bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam i życzę dużo miłości.